Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
I Doman, siemanko.
A między nami zestaw mikroportów bezprzewodowych dla youtuberów, tiktokerów, streamerów, kogo tylko sobie możecie wymarzyć i zażyczyć. Zestaw marki mozos Dual MX1.
Za rozsądną cenę.
Bardzo. Mozos MX1 Dual dotarł do nas w białym opakowaniu z delikatnymi fioletowymi akcentami. W środku przede wszystkim dość duże, w miarę powiedzmy wygodne etui. Niestety nie jest ono etuim ładującym, więc musimy wszystko ładować przewodowo. W etui, w piankowej takiej wytłoczce, wydmuszce znalazły się dwa nadajniki, jeden odbiornik. Nad nimi w takiej siateczkowej przegródce mamy przede wszystkim instrukcję obsługi, dwa filterki, takie futrzaki typowe na wiatr, do tego dwa przewody jack 3,5 mm oraz trzy przewody zasilające. Jeden z nich to jest przewód z dużego USB na dwa USB typu C, natomiast następne dwa są zwykłymi przewodami USB typ C na USB typ C i USB-C na Lightning. Ogólnie zestaw całkiem w porządku, szkoda tylko, że to etui nie ładuje, no ale to nie ten przedział cenowy. My mikroporty mamy już przypięte, więc to z nich słyszycie teraz dźwięk, natomiast no, powiedzmy odrobinę o specyfikacji technicznej. Jest ona taka bardzo mikrofonowa, nic nadzwyczajnie ciekawego.
Mhm.
Pracują one w paśmie od 2,3 do 2,5 giga. Łączą się zresztą bezproblemowo, automatycznie, jak to się mówiło kiedyś, idiotoodporne. Włączasz wszystkie trzy urządzenia i one są połączone.
Tak, ale w kontekście działania takich zewnętrznych mikrofonów, one są bardziej do domowego użytku, bo powiem Wam, że jeżeli chodzi już o jakieś takie zastosowanie w terenie, nie wiem, jak jest jakaś impreza na przykład i chcesz nagrać z jakiejś imprezy, to Twoje pasmo może się pokrywać z pasmem innego użytkownika i o ile w droższych mamy często możliwość korekcji, no tak, korekty tego pasma, ustawienia tego pasma, tutaj nie mamy, no tutaj po prostu ono już jest przypisane, no nie ma jakby na mikroportach możliwości zmiany, tak jak, nie wiem, jest w Rode'ach, Sennheiserach.
Nakładać z innym. Ustawienia pasma. Posłuchaj, to jest zupełnie inna półka cenowa. Te mikroporty będą miały...
Ale tak, oczywiście. W sumie nie wiem, po co ja o tym w ogóle mówię, ale tak jakoś dodałem.
A no to jest taka wiedza techniczna radiowa, dodałeś, bardzo dobrze.
Dodałem.
To nie jest absolutnie minus tych mikroportów, bo naprawdę jak słyszycie ich cenę, to wszystkie im drobne błędy, nie błędy, drobne takie właśnie niedoskonałości można spokojnie wybaczyć.
Nie. Mhm.
Próbkowanie 48 kHz, pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz. Mamy tutaj stosunek sygnału do szumu 90 dB.
Ale to muszę pochwalić, bo od razu jakoś sprzętowo, softowo, nie wiem, ale od razu dobrze odszumiają, jak porównamy do naszych Saramoników, które...
Nic nie ma szumów. To nie ma żadnego szumu.
Tak, bo to też kwestia pasm, nie, na jakich działają te, po prostu tam jest trochę więcej słychać, przez co też ten szum, no można to sobie w programie odszumić, ale tutaj od razu już jest naprawdę Niski poziom tego szumu, co jest fajne pod kątem osób, które sobie podłączają do smartfonów na przykład, czy jakieś proste filmy na YouTube'a, TikToka montują, nie potrzebują nie wiadomo czego.
Myślę, że też.
Nie mają wiedzy z montażu jakiejś zaawansowanej, żeby odszumiać też treści, nie?
Dokładnie. Po prostu samo działa.
Tak, dokładnie.
300 mAh, jeśli chodzi o akumulatorki tych urządzeń, co według producenta starczy do 6 godzin nagrywania nadajników. No, odbiornik zawsze trochę więcej tej energii zużywa, więc może się zdarzyć tak, że będzie trzeba go gdzieś tam w trakcie doładować, ale i tak 6 godzin to jest cały dzień nasz nagraniowy, jeszcze ze spokojną rezerwą. Rzadko kiedy naprawdę nagrywa się dłużej bez przerwy. Także myślę, że jest to w zupełności wystarczające, a mikroporty same w sobie są dzięki temu lekkie, bo zestaw waży 100 gramów mniej więcej, czyli w sensie dwa nadajniki plus odbiornik, a każdy z nich mniej więcej po 26-27 gramów możemy uznać.
Nie, bardzo lekkie. Ja nawet w porównaniu do naszych Saramoników są lżejsze dużo.
Mniej koszulki rozciągają. Dokładnie tak. Oczywiście mamy dodane, tak jak wspomniałem, te futrzane filtry.
Fajnie, zestaw jest bogaty ogólnie.
Dokładnie. Jedynym minusikiem, który wspomniałem w zestawie, jest to, że etui nie jest ładujące. Trzeba to po prostu ładować wszystko przewodowo.
Oddzielnie każdy, nie?
Tak jest. Natomiast plusem jest to, że mamy wszystkie rodzaje kabli, łącznie z złączem do Lightninga, jeśli by ktoś akurat na iPhone'a chciał nagrywać. Wykonane jeszcze tylko powiem oczywiście z jakichś tworzyw sztucznych, z ABS-u, ale jest w takiej całkiem fajnej strukturze, taka lekko chropowata, jakby skórka, dzięki czemu poza frontem oczywiście, który się palcuje, reszta jest naprawdę wystarczająco dobrej jakości jak na cenę zestawu.
ABS.
Cześć, to jest testowe ujęcie nagrane mikrofonem mozos MX1 w naszym aparacie Lumix DMC GH4. Cześć, to jest testowe nagranie nagrane mikrofonem Boya BY-V20 podpiętym do Samsunga Galaxy S22 Plus. Cześć, to jest testowe nagranie zarejestrowane naszymi codziennymi mikroportami Saramonic Blink 900 B2 podpiętym do aparatu Panasonic Lumix DMC GH4.
Burzyk wspomniał już, że z solidnych materiałów, ABS, tworzywo, dobrze to wszystko zbite ze sobą, solidne, leciutkie jednocześnie i za to trzeba te mikroporty pochwalić Mozosa, ale też warto powiedzieć, że sporo się dzieje na krawędziach. Zacznijmy od naszych, bo na froncie logo Mozos, oznaczenie TX, też 4 diody. Połączenie KTV, czyli echo można włączyć, mamy Bluetooth, mamy stan baterii, na czerwono dioda będzie świecić, jak się rozładują. Na froncie mamy też włącznik, a jednocześnie mute'a. Na krawędzi prawej z naszej strony mamy tutaj, słuchajcie, głośność, Bluetooth i KTV, to jest ten, te diody jakby mają przełożenie na przyciski, które są tutaj na tej krawędzi. Na dolnej mamy USB-C do ładowania, a na górze mamy mikrofonik z zaczepami do włochaczy, żeby wiatru nie było, żeby ten wiatr niwelować, oraz mamy też jacka, żeby od razu mieć odsłuch, co się dzieje, a na drugiej krawędzi tu posmyram, nic nie ma. No i od spodu zaczep, solidny bardzo zaczep, nie?
Tak, trzyma się mocno, ciężko go odgiąć, trzeba trochę siły włożyć, ale no, dzięki temu gwarancja, że raczej nie spadnie zbyt łatwo.
Na tamtym mikroporcie, czyli na odbiorniku, bo teraz mieliśmy nadajniki, dzieje się, słuchajcie, takie coś, że na froncie mamy oznaczenie mikrofonów, tych mikroportów, które mamy podpięte i baterii, a także logo Mozosa oczywiście.
Na odbiorniku i baterii
Jest też włącznik w tym samym miejscu, natomiast na prawej krawędzi, z tej perspektywy naszej teraz, jak patrzymy, mamy gniazdo audio do podłączenia do aparatu przewodowo na przykład, na spodzie mamy USB-C, tam też mamy na górze regulację głośności między innymi i wyjście na słuchawki, więc wszystko co trzeba jest na tych mikroportach.
i wyjście na słuchawki. Tak, a po drugiej stronie wyświetlacza znowu klips, który pozwoli na przykład na stopkę, na szynę od światła zamontować nasz odbiorniczek.
Mhm.
Także wszystko, co najważniejsze jest, nic więcej tutaj nie jest tak naprawdę nam potrzebne.
Śmieszne jest, że na opakowaniu dali dwa RX-y w dualu zamiast <laughs> jednego TX-a. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę.
Tak, na odwrót powinno być.
<laughs> Powinny być?
Powinien być jeden RX i dwa TX-y.
Tak, dokładnie. Ale cóż, no nie ma to większego znaczenia, ale może wprowadzić w...
Grafik chciał dobrze.
Grafik coś tam przeprojektował.
<laughs> Coś chciał dobrze, ale nie wyszło, ale to nie ma znaczenia. No to przejdźmy już płynnie do podsumowania tych mikroportów, bo my już odsłuchiwaliśmy we wszystkich możliwych konfiguracjach. Zacznijmy od ceny, bo ona jest bardzo ważna. 250 zł za taki zestaw uważam, że to jest opcja bardzo godna Waszej uwagi. Mamy przede wszystkim etui. No ono może nie jest jakieś tam wybitnie funkcjonalne w postaci ładowania, no bo nie ładuje, ale ma jakieś tam proste wydmuszki, żeby te mikroporty w środku nie latały.
<laughs> No nie.
Ma siateczkę na instrukcję obsługi i wszystkie przewody. Do tego zasuwa się i ma uchwycik, żebyśmy mogli je w formie saszetki nosić. Mikroporty idiotoodporne, jak ja to mówię. Włączasz i one są same ustawione, łączy się wszystko bezprzewodowo ze sobą.
Od razu. Od razu.
Do tego podłączamy odbiornik kablem jakimkolwiek do źródła, czy to do aparatu, czy to do telefonu, czy to do komputera i będzie działać. Jakość dźwięku, tak jak sobie rozmawialiśmy przed nagraniem tego ujęcia, jest nieco bardziej płaska. Nie ma takiej głębi jak w naszych codziennych mikroportach Saramonika.
W Saramonikach. Które kosztowały z 5 razy więcej, nie?
1500 zł mniej więcej pewnie tak, za taki sam zestaw w zasadzie, bo też tam były dwa nadajniki, jeden odbiornik. No nie wspominając już o Rode czy o Sennheiserze, dokładnie tak.
W Sennheiserze.
Jest ten dźwięk nieco bardziej płaski, taki jednopoziomowy, ale ma swoje plusy, bo nie słychać za bardzo szumu, nawet na niewielkiej głośności, one są dobrze skalibrowane, tutaj nie trzeba odszumiania żadnego narzucać, po prostu włączasz i nagrywa się Twój głos całkiem dobrze.
Mhm, to trzeba pochwalić od razu, tak.
Dzięki temu też no, montaż na nich jest bardzo prosty, bo wrzucasz sobie plik audio na ścieżkę i tak naprawdę tylko robisz sobie cięcia tam, gdzie Ci tam coś potrzeba.
Tak, no w Saramonikach jest szersze pasmo, więcej słychać, więcej dźwięków, to jednocześnie też szum słychać, niestety musimy odszumiać często, ale to też mieliśmy Kompletnie inne też.
Tak. Pewnych rzeczy trzeba się pozbyć. Dokładnie.
Ja kiedyś miałem Sennheisera, też Saramonika mieliśmy takie na kablu, w sensie kabelkowy mikrofon był wyprowadzony i tam też ten szum był niestety i trzeba było odszumiać.
Mhm. Mhm. Tak.
No tutaj w Mozosach 250 zł, a wcale nie trzeba tego robić, kosztem tego, że dźwięk jest bardziej płaski.
Dokładnie tak. Bezproblemowe połączenie, 40 metrów producent tutaj sugeruje. No może w otwartej przestrzeni, przy jakichś idealnych warunkach by się udało, no ale nie oszukujmy się, i tak nikt z 40 metrów raczej nie nagrywa, a tak po podwórku jak u nas tam nad blind testy 20-25 metrów spokojnie sobie poradzą.
Mhm.
Przycisk KTV, który nadaje śmiesznego echa.
No to już włączamy. KTV u Ciebie.
I teraz będę...
I KTV u mnie włączę, to jest ten na samym dole, nie?
Poczekaj, żebyś nie nacisnął złego. Dobrze nacisnąłeś.
Dobra.
To mamy teraz, jedziemy jak z peluną. Nie wiemy w sumie, do czego ta opcja jest, no <laughs> ale może komuś do jakichś konkretnych zastosowań się przydać. Na szczęście łatwo jednym przyciskiem ją wyłączyć. Ja już się nie dotykam, bo mam
Włączył. Tak, musieliśmy powtarzać podsumowanie, ponieważ Burzyk zamiast KTV wcisnął, nie, zamiast zapinał mikrofon i włączył Bluetooth.
nie ten przycisk.
I potem mieliśmy taki dźwięk, taki trochę rapowaliśmy.
Właśnie.
W ogóle takie sprzęty najlepiej się łączy przewodowo. Też właśnie jest wygodnie.
Przewodowo tak, odbiornik.
Lightningiem sobie można właśnie podłączyć do iPhone'a na przykład, nie? No to akurat, że mamy wszystkie te kabelki w zestawie, to się mega chwali.
USB-C do nowych smartfonów. Tak, i jeden jest USB też do ładowania, rozdzielony na końcóweczki, żeby ładować sobie z jednego USB-ka.
Ja tu szanuję. Szybciej trochę, nie?
A, ale mam rozcięty paluch.
To daj, ja wyciągnę.
Dobra, już teraz to już za późno. Dzięki czemu możemy sobie dwa, na przykład właśnie nadajniki ładować jednocześnie.
Mhm.
No, 250 zł uważam, że w tej cenie nie możemy się czepiać. Możemy wypunktować, że nie działa bezprzewodowe ładowanie, bo to nie jest powerbank. Ale w tej cenie nie możemy tego traktować jako minus.
Tak.
Że dźwięk jest nieco bardziej płaski, ale za to jest w miarę czysty i naprawdę nie wymaga żadnych poprawek do tego, żeby dobrze to wszystko brzmiało w montażu.
Że dźwięk jest płaski. Mhm.
Wygodne, lekkie, cóż więcej chcieć.
Nie, ogólnie stosunek cena-jakość jest moim zdaniem świetny. Oczywiście, Boya też jest konkurencyjna i chyba ma, nie wiem czy ma dokładnie takie same, ale ma też dużo tanich różnych mikrofonów, które fajnie brzmią. Saramonic to już jest taka półka wyższa, która gdzieś tam rywalizuje z Sennheiserem i Rode'em pod kątem jakości. Cenowo też jest nadal bardziej atrakcyjna od tamtych, ale jednak te Mozosy taniutkie, jeżeli naprawdę jakaś przygoda wasza ze streamowaniem się zaczyna, z nagrywaniem TikToków, YouTube'ów, chcecie mieć lepszy głos, bo na pewno będzie lepiej niż mikrofony w smartfonie, gdzie zawsze smartfon będzie oddalony, albo aparat, to robi różnicę.
Dokładnie.
Może nawet jakieś podcastowanie, początki, pierwsze kroki, jak nie chcecie mieć mikrofonów na USB, nie macie miejsca na studio, chcecie w parku z kimś porozmawiać sobie, to takie wideo rozmowy można spokojnie, mając takie dwa mikrofoniki, nagrywać i to się naprawdę sprawdzi, bo teraz słyszycie też, że one się, nie wiem, nie ma jakiegoś problemu, one dwa nagrywają jednocześnie, w sensie rejestrują nasz głos.
Tak, możemy mówić na raz, na raz, na raz i w sumie oba nagrywają bardzo dobrze.
Tak, i wszystko. No dokładnie tak, więc chwali się to.
Mozos MX1 w naszej wersji Dual na kanale GiT wyłączyłeś.
Wyłączyłem u siebie KTV.
Możemy spokojnie polecić pod Waszą rozwagę. Przyjrzyjcie się, popatrzcie, jeśli będziecie mieli możliwość. Naprawdę warto się tym urządzeniem zainteresować. Z Wami dzisiaj Burzyk i do zobaczenia Państwu.
I Doman. Haj. Fajnie, fajnie, elegancko. Haj!
MX1 podpięte do naszego Lumixa GH4. No i zobaczmy, lewa ręka, halo, halo, dzień dobry, jak mnie słychać? Raz, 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 dwa. Zaczynamy test, witam Państwa serdecznie.
Masz za blisko.
I prawa ręka, no właśnie, za blisko. Zobaczymy, akurat będą różne poziomy głośności. Raz, dwa, raz, dwa. Dzień dobry, zaczynamy testy. No i cóż, może jeszcze zapnę na chwilę gąbeczkę, zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Uwaga.
Dmuchać będziesz musiał.
Będę dmuchał.
Ciekawe, jak mnie zbiera z tej odległości.
No. Gąbeczka siedzi, więc jak mówię normalnie, no to pewnie różnicy wielkiej nie ma, a teraz...
Jest różnica, bo od razu na czerwono nie wchodzi na aparacie.
A, czyli wyciszyło, dobrze, no to fajnie, to już raz, a teraz mamy wiatr.
Skromny ten wiatr. Między uszami ci wieje.
Ale to powinienem robić wiatr jednocześnie i mówić, ale mówię. <laughs> Jednak podzielność uwagi nie jest prosta. Tu robię wiatr.
Beatboxerem by się... O!
Robię wiatr.
Poczekaj, poczekaj, panie, poczekaj, stop! Stop! Kurwa.
Wiatraczek. Gdzie?
Wiatraczek do telefonu sobie przypnij. Masz telefon pod ręką gdzieś?
Mam pod ręką jakiś tu jest.
To masz wiatraczek.
Co za motorolka?
Tu jest na tą Razora nowego.
No dobra. No i wszystko będzie. O, dobra.
Teraz będziesz miał wiatr.
Uwaga, proszę Państwa, szanowni Państwo, Dariusz Szpakowski. Mamy tutaj symulację wiatru. No dobrze, a ja będę w tym czasie mówił i zobaczymy, czy ten wiatr symulowany będzie mniej więcej wycięty, czy jednak troszeczkę będzie się dało go usłyszeć. Aha, i pomyślałem o tym, że może być słychać go w drugim, poczekaj.
Więc właśnie teraz pokaż drugi od razu, jak wieje, jak nie wieje.
No właśnie, zaraz zobaczymy różnicę. Na razie mamy ten z pop filterkiem, bla, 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 bla.
To a ja sobie wezmę drugi, będę do drugiego mówił.
Dobra.
Dla równowagi, tak jakbym miał przypięty do koszulki teraz w tej chwili.
Tak, czyli mamy tam jeden zapięty w standardowym miejscu bez tego filterka futrzaka. Drugi mamy z tym. No i dobra, mówiłem do tego, teraz pokaż, będę mówił do tamtego, zobaczymy.
Przekazuję.
Mamy teraz ten z już zdjętym futrzakiem. No i sami ocencie, czy jest wyraźna różnica. No gdzieś ten wiaterek tutaj lekko powinien do niego dosięgać, więc myślę, że różnica będzie. Zaraz to zobaczymy.